Przedstawiamy Państwu rozwiązanie Symfonia eDeklaracje w chmurze. To nowoczesne narzędzie pozwoli oszczędzić czas, zredukować koszty i poprawić efektywność działań. Wystarczy połączenie z internetem, aby mieć dostęp do wszystkich deklaracji w jednym miejscu, niezależnie od urządzenia. Dlaczego warto zainwestować w rozwiązanie Symfonia eDeklaracje w chmurze? Ponieważ daje możliwość wykonywania operacji zbiorczych na e-deklaracjach w jednej lub wielu firmach, w zależności od wybranej licencji. Posiada zawsze aktualne wzory formularzy, które są zgodne z przepisami prawno-podatkowymi. Ponadto możesz wykonać operację podpisania czy wysłania deklaracji do urzędów, korzystając z przeglądarki. Masz możliwość monitorowania statusu złożonych dokumentów, pobierania U P O i powiadomień oraz ma zawsze dostęp do elektronicznego archiwum przesłanych dokumentów. Rozwiązanie jest zintegrowane z Symfonia Finanse i Księgowość. Rozwiązanie chmurowe gwarantuje bezpieczeństwo danych, które są chronione zgodnie z przepisami RODO oraz dostęp do kopii zapasowych. Dzięki zaawansowanym technologiom bezpieczeństwa dane klientów są w pełni chronione przed potencjalnymi zagrożeniami cybernetycznymi, co jest nieocenione w obecnej erze cyfrowej. Funkcja pracy grupowej w czasie rzeczywistym pozwala na wspólne rozwiązywanie problemów, szybsze podejmowanie decyzji i efektywniejsze działanie, co przyczynia się do lepszej organizacji pracy w zespole. Jeśli potrzebujesz więcej informacji, skontaktuj się z nami.